Myślę, że to jest taka bardzo ważna rzecz, żeby po prostu mieć cały czas tą świadomość, że, że nie żyjemy w próżni i że no, każde, każde działanie przynosi jakiś efekt, jakiś skutek.
Mhm, tak. Tak, a z drugiej strony ja, ja wrzucam taki temat jak asertywność, bo, bo powiem ci, że znowu tak, dwadzieścia lat pracujemy gdzieś tam z ludźmi różnymi i tak dalej, tak, plus minus.
Mhm.
I, i dla mnie często bardzo największe problemy i największe zarówno z ludźmi, jak i z samą pracą biorą się z tego, że ludzie sobie gdzieś tam po prostu nie mają, nie mają w sobie odwagi albo nie mają takich wyrobionych nawyków, żeby, żeby się komunikować, nawet jeżeli są to sytuacje, w których coś wydaje się, że będzie niemiłe albo że, że może nie wypada.
Mhm.
I myślę, że to jest taka rzecz, którą wynosimy ze szkoły czy ze studiów, która jest bardzo, bardzo złą cechą i która jest nam wpojona tak naprawdę właśnie przez ten system edukacji.
Mhm.
To jest brak asertywności, czyli nie wychylaj się, słuchaj wszystkich, nie krytykuj, nie kwestionuj nauczycieli, nie kwestionuj ludzi, którzy są starsi od ciebie.
Mhm.
A tak naprawdę gdyby nie kwestionowanie tego, jak świat działa, to byś, w ogóle ludzkość by się nie rozwijała, to już jest me- mega filozoficznie, nie?
No tak, mamy takie powiedzenie, że dzieci i ryby głosu nie mają, nie?
Ale tak, <clears throat> tak. No dokładnie, tak, więc jak, jeżeli jako dziecko w szkole, czy potem już młody, dorosły student, masz tak wpojone, że to jest twój po prostu jeden z głównych algorytmów w twoim mózgu, który steruje twoim życiem i tak dalej, tak, nie wychylaj się, masz swoje zdanie, to się cicho, bo, bo, bo się w kłopoty wpakujesz, a, a wydaje mi się, że ty mogę się założyć, że, że, że się zgodzisz z tym, że tak naprawdę największe problemy są już w pracy, jeżeli chcesz mieć pracę, w której się czujesz spełniony, w której robisz jakieś ciekawe rzeczy, które daje ci finansowe dobre efekty i tak dalej, to właśnie bycie asertywnym to jest to, to jest ta jedna z umiejętności, bo to jest umiejętność.
Chociażby. Mhm. Mhm.
Asertywność to nie jest coś, z czym się rodzimy, tylko to jest umiejętność, tego się można nauczyć. To to jest to, co pozwoli każdej osobie tak naprawdę no, zbudować sobie świetną pozycję w, w miejscu, w którym gdzieś tam pracuje czy funkcjonuje.
Mhm.
Bo jak potrafisz powiedzieć, jaka jest ta brzydka prawda, jak potrafisz konstruktywną krytykę przedstawić, jak potrafisz się przeciwstawić czemuś, co ci się nie podoba, co uważasz za złe, no to to są takie cechy, które, kurczę, no ja w sensie chciałbym z takimi ludźmi mieć jak najwięcej do czynienia.
No, y, tak na, na sam... Jasne.